Przepisy Joli.com.
Cześć! Dzisiaj mam dla Was przepis idealny na święta. Zapraszam Was do przygotowania pysznego mazurka kokosowego. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie obłędnie kokosowy mazurek na kruchym orzechowym cieście. Zacznijmy od ciasta. Do miski wsypuję 210 g mąki, 100 g cukru pudru, 25 g orzechów, 2 żółtka, łyżkę śmietany i 100 g masła. Wszystko dokładnie zagniatam. Zagniecione ciasto zawijam w folię spożywczą i wkładam na 30 minut do zamrażalnika. Schłodzone ciasto przekładam na posypaną mąką stolnicę i wałkuję. Przykładam spód tortownicy i obkrawam nożem. Ciasto nawijam na wałek i przekładam na blachę, nadając kształt jajka. Z pozostałego ciasta formuję wałeczek. Brzeg ciasta smaruję białkiem i przyklejam wałeczek. Nakłuwam widelcem. Z resztek wycinam kwiatki. Ciasto wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra i dół, i podpiekam przez 12 minut. Teraz przygotujemy masę kokosową. Do 150 g wiórków kokosowych dosypuję 165 g cukru i mieszam. 250 ml śmietanki zagotowuję i wlewam do wiórków. Mieszam i odstawiam na 30 minut. Po tym czasie do miski wlewam 2 białka, dodaję łyżkę soku z cytryny i ubijam. Do ubitej piany wsypuję 20 g mąki ziemniaczanej i miksuję. Ubitą pianę mieszam z namoczonymi wiórkami. Kokosowe nadzienie wykładam na podpieczony spód. Ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra i dół, i piekę około 15 minut. Upieczonego mazurka posypuję uprażonymi płatkami migdałów i dekoruję kwiatkami z ciasta. Nasz kokosowy mazurek jest już gotowy. Życzę Wam dobrej zabawy przy jego pieczeniu i dekoracji. Do zobaczenia!
Przepisy Joli.com. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.